Współprace, które odrzucam, część druga. I standardowo proszę, żebyś ty mnie nie odrzucał i zostawił obserwację. Numer 1, leki, suplementy. Nie mam na tyle wiedzy, wydaje mi się, że tym powinni się zajmować lekarze, ewentualnie dietetycy, a nie influencerzy. Nie czułabym się z tym dobrze i nie wzięłabym takiej odpowiedzialności za wasze zdrowie. Dwa, wszelkie współprace polityczne. Nie chcę mieszać się do polityki, boję się polityków i nie chcę promować jakichś politycznych pomysłów. Nie, nie, nie na mojej warcie. Trzy, odżywki, które mają spowodować wzrost rzęs. Kiedyś takie reklamowałam i sama takie używam do tej pory, ale one tak podrażniają oczy, że nie chcę tego reklamować. Mimo że sama ich używam ze swojej próżności, to nie chcę, żeby moi widzowie mieli podrażnione oczy. Oczy to ważny narząd. To nie jest taki produkt, z którym czuję się ok, żeby go reklamować. Reality show. Odrzuciłam wszystkie współprace na reality show, bo nie czułabym się w tym dobrze. Wolę internet, nie potrzebuję bycia w telewizji. Mogłabym wystąpić w teleturnieju, mogłabym odpowiadać na zagadki, ale biegać w staniku po plaży i walczyć o totem nie będę, bo wolno biegam i wszyscy by mnie prześcignęli.